Cześć, z tej strony Keltim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już trzecim. Dzisiaj mieliśmy meblować dom i właśnie to uczynimy, ale powiem wam jedną rzecz, która się wydarzyła. Między innymi, stałem sobie tutaj, stoję sobie, tak się rozglądam, nie? Aż tu mi nagle zza pleców przylazł coś golem, czy jakiś taki ogr, ale w każdym bądź razie ognisty. Jego zdolnością jest to, że wyrywał ścianę, wyrwał gdzieś bodajże do trzeciej szybki stąd od początku. I co lepsze, zajarał wszystko. Po drugie, zniszczył skrzynię. Były dwie skrzynki, większość materiałów nie uratowała się. Między innymi tego dużo zginęło. Żelazo zginęło, Vis Crystal, Earthen Crystal, po prostu kryształy, no, zginęły i trzciny dużo. To była nowa, to jest nowa zebrana trzcina, tam było 42 wtedy. No i musiałem zrobić od nowa szybkę, ale jak zrobiłem na drugim piętrze schodki, tutaj taki jeden pokoik, nie wiem, sypialnię sobie zrobię tutaj, a tutaj kibelek będzie. Oczywiście szybki, jeszcze drzwi na taras nie zrobiłem, powiem wam, bo nie chcę, żeby mi coś wskakiwało. Zaraz sobie płotek zrobię i tak dalej, także o to się jeszcze nie trzeba martwić. Dobra, na razie mam noc, widzicie, noc się zrobiła. I wyłączyłem potwory, bo naprawdę rozpieprzało mi tu wszystko. Jakieś albo creepery przyłażą, albo coś, nieciekawa okolica. Jak sobie zrobię ogrodzenie takie fajne, to one nie będą już przeskakiwać i wtedy będę mógł sobie je <clears throat> już budować. No to tak. Chciałem wam pokazać, jak się robi tą książkę. Książkę robi się w następujący sposób. Tyle na razie zrobię. Czekajcie. 1, 2, 3, 4 i 2 papiery. Dobra. Robię książki. Potrzebne mi są 4. Jeden workbench, którego nie mam. W każdym razie tak. Kładziemy jeden workbench tutaj. Książki kładziemy w ten sposób. I papier dookoła. Crafting guide. Teraz po prostu bierzemy ją na slot i przyciskamy prawy przycisk myszy. No i mamy. Proszę. Tutaj jest, jak widzicie, wszystko. Od takich prostych rzeczy jak kompas, stone. Nie rozgryzłem jeszcze, co to jest ta gwiazdka, no ale nieważne. Tutaj widzicie, jak zrobić książkę, pochodnia, nie wiem, dynia, ale to wszystko się zna na pamięć. To tak samo, ale już tego na przykład. To jeszcze można się domyślić. Ale no już jakiś, nie wiem, koa... Aha. Aha, czyli to plus 4 drewniane wychodzi jeden koal. To bardziej opłacalne jest zrobić to z jednego prawdziwego węgla.
Tu jest jakiś transport tablet. O, tablet. To jest Alchemic Tom. No, dobra, tu jest Alchemic Bag. Jakieś dwa wybuchowe TNT. I takie inne, jak tu widzicie, jest sporo tych rzeczy, które jeszcze nie wiem nawet, co one dają. Wiele jest tych jakichś proszków. No, na przykład siano dla konia. Pojemnik cukrowa lampa. Spoko. Ale mnie bardziej będą interesować, tutaj trzeba wpisać sobie vis. O, właśnie. Vis condenser, vis pump, vis strong. Czekajcie, a jak tam to się nazywa? To jakby było cy. Nie, cy. I znajdę to. I jest crucible. Vis crystal. A jak to zrobić, cholera? Przecież to nie jest vis crystal. No to może jakiś to błąd czy coś, ale to chyba chodzi o to, żeby położyć tutaj ten kryształ. O, piecyk i furnace. Wow, tyle kobla, 40 jakichś proszków. I tak, to tyle z książki. Ok, odłożę do skrzynki, żeby książka była bezpieczna. A no i oczywiście tutaj zrobiłem sobie takie lampy przed domem. Okej. I co jeszcze? Haha. No i dzisiaj mieliśmy meblować. Że noc to noc, nie przeszkadza zbytnio. Jedną wełnę zdobyłem i owce i o takie coś. Pokażę wam to w kolejnym chyba odcinku. Powiem wam, że to rośnie pod takimi drzewami z niebieskim. Drzewa, z tego co gdzieś tu było, to są one jakieś żelazne drzewo czy coś takiego. Ale do końca nie wiem. No to tak, co by tu porobić? Wiem, zrobię tu kanapy. No właśnie. No dobra, to tutaj zrobię jakieś kanapy. Tu będzie stół i kanapy. O tak. Okej. Nie, tego drewna mi szkoda. O, z tego zrobię.
Ok. Teraz stół to będzie płotek i płytki. Ok, zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Raz, dwa, trzy, trzy i raz, dwa, trzy. Ok. A to czego tak? A... No nic. Dobrze, że przynajmniej teraz się schodki zwracają. Nie wiem, od której to wersji było, ale pamiętam, jak jeszcze grałem kiedyś w te starsze wersje. No to było tak, że jak się zniszczył schodek, tylko jedna deska wypadała. I było wtedy nie fair. Okej. No. Dobra. Nie. O. No, wygląda tak, jak wygląda, ale nadaje klimat. Jeszcze zrobię tylko tabliczki. Zobaczycie po co. Tada. Jeszcze tylko trzy. To oto drewno już budowy przerobię. Raz, dwa, trzy. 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 Słyszę owcę, jak się nie mylę. To zaraz ją przerobię na łóżko. Jakbym miał wtedy ten metal, mógłbym zrobić kurde nożyce. Że wcześniej mogłem o tym pomyśleć. Shit. No nic. Okej. No wygląda ładnie. Nawet. I teraz jakieś lampy. No to lampy to sobie zrobię o takie. Nie. Zła lampa. Okej. I teraz tę... Powiem wam, znowu musiałem dużo drewna zbierać, bo prawie mi się pół góry spaliło i tutaj. No i szybki się powybijały. Także te golemy muszę jakoś to ustawić, żeby tego nie było. Bo naprawdę jest to wnerwiające i wszystko niszczę. Tym bardziej, że mój domek jest drewniany, to będą mi się podjarywały cały czas.
Okej. No i ładniej, ładniej. No i tu jeszcze tylko lampę jedną postawię. O, i pięknie. Fajny salonik. Tutaj dwie wełny, cholera, bym zrobił to łóżko. Shit, shit, shit. Do dnia jeszcze daleko. A no i właśnie, nowy skin, ludzie, zapomniałem, po prostu zapomniałem, bo wiem, że pisaliście mi pod pierwszym filmikiem, ktoś napisał komentarz, że zrób se skina, zrób se, no ale dobra, no i zrobiłem se skina własnego autorstwa, no ale mi się, wiem, że może nie jest ale mi się podoba, powiem wam, z takim mordo creepera na plecach. Z przodu wygląda tak, proszę, rozpięta tutaj koszula, widać trzy guziczki, o tu raz, dwa, trzy. To miały być skóry odznaki jakieś takie, nie wiem, to jakaś taka kamizelka czy coś. No i taki uśmiech, taki i to ładnie wygląda, powiem wam. No i ten skin oczywiście będzie do końca serii, a seria myślę będzie miała, nie wiem, 300 odcinków. Pierwszy sezon, nie, no bez jaj, no ale dużo, powiem wam, chcę zrobić dużo odcinków, naprawdę, żeby nie było. I myślę, że będę coraz więcej rozbudowywał, że dzięki temu, że jest to Thaumcraft, no to będę mógł robić te miksturki, nie miksturki, tylko te nowe narzędzia, te miecze z czarnej energii i tak dalej, jakieś tam systemy ochronne. Tylko kurde, jakbym miał ten Vis Crystal, wiecie, mogłem kurde to jakoś inaczej zabezpieczyć. Shit, shit i jeszcze raz shit. Ale musimy się wybrać w kolejnym odcinku, powiem wam, do jaskini, bo i mi potrzeba metalu i potrzeba mi, kurde, tych Vis Crystali. Ale na razie jeszcze, żeby nie kończyć tak szybko odcinka, to kurde poszukamy sobie owieczek. Tam już byłem, przeczesałem cały teren, bo tej trzciny szukałem. Tą trzcinę odłożę, jakby co, albo nie, tą trzcinę to ja zasadzę, będzie bezpieczniej. Okej. I tu muszę sobie ogrodzenie zrobić. Zobaczcie, ile otwartego terenu ciemnego w nocy i ile się może zespawnować tego dziadostwa. Okej. Spoko, będzie sobie rosło. Domek wygląda, powiem wam, nawet fajnie. Dachu nie ma, ale to nic. To właśnie chodziło o to, żeby tego dachu nie robić. By dużo, bardzo dużo materiału poszło i to by wyglądało tak dziwnie. Ale no myślę, że wygląda ładnie. I pokażę wam jeszcze, gdzie ja to kiedyś wydobyłem te Vis Crystal. Tu był... Nie, tu był Enchanted Crystal, a Vis był tutaj. O, na tym klocku. Tu się nigdzie nie schodzi, to jest wykopane o tako. I właśnie tutaj znalazłem tak, tu znalazłem gdzieś met. A nie, tu nic nie ma chyba, nie?
Dobra. Można by tu niby kopać sobie gdzieś w dół. To by nie byłby głupi pomysł, tylko muszę wrócić do domu po węgiel. Wiecie co, ja nie będę urządzał dzisiaj jakoś zbytnio domku, wiem. No, urządziłem zresztą trochę tam kanapy i coś takiego. Ale wydobędziemy sobie przy okazji kobla i metalu, trochę to fajne, można by ogrodzenie zrobić. Możecie pisać właśnie, czy między, bo chcę zrobić takie słupki z kobla i czy między tymi słupkami puścić kraty, czy między nimi puścić płotek drewniany. Także możecie o tym w komentarzach napisać. I co jeszcze? No i nic. I dzisiaj, aha, i to został ten ogień. Da się ogień zebrać teraz. Dzięki tym, no... Dzięki temu, że się podpaliło to. No i mamy jajo pytona. A, ale na razie, proszę, nic będę z jaja pytona nie będę nic robił, <laughs> tylko wezmę te pochodnie. Spoko. No, wszystko co możliwe to mi tu łazi. Oj, wełnę zostawię. Właśnie, wełna cenna. To mniej cenna, ale też pozostawiam. Okej. Ją mysz. Ema. Chodź. A kysz, a kysz. Nasionka. <laughs> Nie no, naprawdę, no mysz mogła zjeść nasionka, to wypadają nasionka. Ktoś tam mądry zrobił tego moda. Oj, mądry był. Chodzimy na dół. Jejku, dobra, tylko gdzie? A. No to wiecie co, zejdziemy metodą spirala. Tu, teraz tu, tu. Fuck. Właśnie też bym zapomniał o kilofie. Nie, nie torch. Zły torch. Nie, kogo ten wezmę. Po co marnować drewno i później sobie robić podczas drogi, jak kurde tutaj sobie weźmiemy. O, żelazo.
Fajnie. Czyli na tym poziomie z żelaza to będę kopał kopalnię prostą, czyli cały czas taki tunel, aż nie natknę się na jakąś rudę lub jaskinię. Bardzo wydajny sposób. I dobrze, że mam tą mapę, to pokazuje mi, gdzie jestem i to będzie pomagało przy kopaniu jakichś tuneli podziemnych z mojego domku do innych baz jakichś, które wybuduję. Także to bardzo pomocna rzecz. Okej. O, węgiel, też fajnie. A nie wiem, czy wiecie, że w najnowszych snapshotach, tych tam wersji, nie wiem, który teraz jest, 12, 23 czy 20, nie, 23 jeszcze chyba tak, że od 22 z węgla, jeżeli się rozwali węgiel kilofem, normalnie się tak jakby wydobędzie, to przy okazji wypadnie jeszcze doświadczenie. Nie wiem czego, dlaczego to wypada, doświadczenie wtedy, ale no coś związane z czymś tam, nie wiem, może żeby przyspieszyć, że węgla jest dużo, no to żeby przyspieszyć zdobywanie leveli dla początkujących graczy, czy coś takiego. Może te levele będą w czymś później przydatne, nie tylko w tych, nie tylko w alchemii, ale nie wiem, coś może będzie. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co o jak AB wymyśli jeszcze. Ale jestem ciekaw, naprawdę. Ale szkoda, że na snapshoty te mody nie działają. Naprawdę bym robił w tych nowszych snapshotach, bo grając w nie, no to nawet kakao rośnie. Teraz są sadzonki już kakao tam. Także no bardzo ciekawe, bardzo dużo oferują. I sam bym w nie sobie pograł. Ile ja mam tego żelaza? 5. To sobie... Wow, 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 wow. Loch. What the fuck. Wow. Wow. A gdzie reszta lochu? Pod wodą? No bez jaj, naprawdę. <laughs> Spawner musi być pod wodą. Wow. Nie no, dużo tu. Dużo pierdół. Siano dla konia. Gunpowder. Chlebuś, pyszny chlebuś. Co by tu wyrzucić? To. Spoko.
Często w takich też jaskiniach gdzieś pod wodą jest żelazo, także zaraz się rozejrzę. Za złożami mineralnymi. <sighs> No ale myślę, że coś znajdę jeszcze więcej trochę. I zaraz... No, rozwalaj. Ciekawe, czy jest to no cholera pod wodą, czy go nie ma. Nie, nie ma. To co to, ta skrzynka by się taką zaspawnowała? No serio, nie? No chyba, że coś pod nią jest. Fuck. I did it. No, ziemia. Fuck, teraz muszę rozłupywać mieczykiem. Do czego to doszło? No, chodzę. Teraz wracamy, wiecie co? I jeszcze wykopię tunel gdzieś obok, bo tu może być jaskinia, jak tu takie skrzyneczki się robią. Ale na razie zaniosę te pierdoły wszystkie, co mam. Dobrze, że jest dzień. Ema. Yo. Sorry. Spoko. Okej, to też niepotrzebne. No, kobel się może przyda. To wrzucę do pieca. Okej. I wracamy znów do jaskini. O, mogłem sobie wziąć. Właśnie, właśnie, właśnie. Wróć. Robię sobie więcej na zapas. Teraz mam 3. Okej, i zamykamy do jaskini.
Nie jest, patrzcie, zbyt głęboko, a takie znaleziska. Także jestem naprawdę zadowolony z dnia dzisiejszego, oprócz tego, że mi creeper, że nie creeper, tylko kurde, wszystko się zwala teraz na creepera. Biedny creepery. A to był golem. Przez tego pieprzonego golema. Sorry wszystkim creeperom, bo nic mi nie zawiniły zbytnio. Na razie jeszcze dzisiaj. Ale no kurde, mógł nie niszczyć tego domku. Już jakby podpalił, to bym sobie zamurował, ale kurde, no to skrzynkę, ja go nie mogę. Domek to się jeszcze da odbudować, ale cholera, tą skrzynkę, ten metal, te kryształki, no w pizdu. Przepraszam. To kurwa jestem zdenerwowany. Gdybym wiedział, że to tu będzie, to bym w ogóle nie włączał dzisiaj Minecrafta. Ileż węgiel wymaga poświęceń, ileż mrozu w wodzie, marznięcia w wodzie zimnej jakiejś jaskiniowej, co śmierdzi stopami zombiaka. No, kop się, kop, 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 kop. Okej. Jeszcze ty, jeszcze ty, jeszcze ty. Nie wypuszczę, nie wyjdę stąd, dopóki nie wykopię węgla. Wągla. Węgla. Węgiel. Juhu, węgiel, mam węgiel. Ludzie, zobaczcie, ja mam węgiel. Ileż tego węgla tu jest? Czyli to było takie drugie bajorko. No i dobra, to tak. Idziemy teraz w tą stronę.
To co ja tu mam? Tyle na razie. Dobra, wejdę jeszcze na górę, wiecie co? I kiedyś tu się wykopię taki tunel, mam, że tyle mam drewna, no to sobie wykopię, zrobię, nie wykopię, tylko zrobię drabinki i zrobimy taki tunel w głąb ziemi, wiecie? I to będzie najlepsze rozwiązanie. I to zrobimy już, no w tym odcinku nie, ale w kolejnym. Postaram się też zabić jeszcze z jedną owieczkę na moje łóżko. Przynajmniej będę miał tą owieczkę przy mnie. Bidna owieczka, że zginie. Współczuję, no ale survival wymaga poświęceń. I ta owca zginie po to, żeby mi służyć. Dobra. Dirt zostanie, bo lubię dirt. Powiem wam, że on pomaga, bo się można zawsze podeprzeć, bo i tak ta ziemia jest do niczego nie wykorzystywana, ale... No, coś to... Co to jest, kurwa? Cóż to jest? Darkened Crystal A. Może to jest coś takiego jak ten. No. Oko kresu czy coś. Ale nie sądzę. No i dobra. To chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że wam się podobało to umeblowanie. Na górze już sobie umebluję sam to łóżko zrobię, jak zdobędę te owieczki. Ale tutaj myślę, że takie fajnie to teraz wygląda. Naprawdę ładny efekt daje. Z zewnątrz też fajnie przez tą ścianę wygląda. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie chyba wybierzemy się w głąb ziemi po więcej złóż mineralnych. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema!